I oczywiście siemanko widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o skrzyniach. Jest już dwa tysiące dwudziesty czwarty, tak, więc mogę rozmawiać o skrzyniach z powrotem. No, więc dzisiaj o skrzyniach i o tym, jak skrzynia ukąszenia węża upadła poniżej złotówki, więc zapraszam do oglądania. No i serdecznie Was oczywiście zapraszam na stronę SkinsMonkey, gdzie swoje skiny wymienicie. Odbieracie sobie tutaj bonus i dostajecie darmowe pięć dolarów przy tradzie powyżej stu dolarów oraz bonus do depozytu do wpłaty trzydzieści pięć procent em, z moim kodzikiem, także zachęcam do wpłat i wymienicie tutaj swoje skiny. No i może będzie jakiś konkursik, także wbijajcie na stronkę, tradujcie się, pokażcie SkinsMonkey, że kochamy tą stronę i coś dla was ogarnę. Więc link w opisie, a my przechodzimy sobie do sedna filmu i do skrzyni ukąszenia węża, która, tak jak już powiedziałem na samym początku, miała moment, e, gdzie mediana z godziny wyn-, wynosiła dziewięćdziesiąt osiem groszy na przykład, albo dziewięćdziesiąt dziewięć. No były takie momenty, że dziewięćdziesiąt osiem, złotówka, złotówka, dziewięćdziesiąt sześć nawet groszy, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt dziewięć. Także było parę godzin, w przeciągu których mogliśmy tą kupić skrzynię za poniżej złotówkę. Jest to naprawdę dobra cena, jeżeli chodzi o inwestycje. E, no ta skrzynia dawno chyba nie była tak nisko. Oczywiście nie mówię o okresie, kiedy ona jeszcze była tam gdzieś tam świeżo po update'cie i ta stagnacja gdzieś sobie tam, o właśnie tutaj, e, się utrzymywała. No ale tak to generalnie zawsze była powyżej tej złotówki. E, po tym większym piku, kiedy wszystkie skrzynki generalnie były w dużej hossie. E, no ale abstrahując totalnie od tego, ta skrzynka jest teraz najlepszy moment, żeby ją kupić. Em, czy będzie lepszy? No być może będzie, jeżeli graczy przybędzie, a nic się nie będzie działo, żadnych eventów, żadnych update'ów ciekawych w C S dwa. Więc jeżeli taką opcję rozważymy, to na pewno będzie tańsza. Jeżeli jednak będzie tak jak jest, to obstawiam, że zatrzyma się gdzieś w tych okolicach, ewentualnie podrośnie troszkę do góry, do swojej ceny, która, którą gdzieś tam operowała, e, przed tym wzrostem graczy, czyli tam złoty dwadzieścia, złoty piętnaście, coś takiego. E, w tych granicach bym oscylował tutaj, e, estymował. A jeżeli chodzi o skrzynię załamania na przykład, to tutaj też sobie zerkniemy, jest poniżej dwóch złotych i tutaj też bardzo fajne i przyjemne ceny, więc jeżeli ktoś jeszcze nie zainwestował, ja na przykład mam już zainwestowane i kupiłem drożej, e, i to nie jest żaden wstyd, e, warto to głośno powiedzieć, nawet jeżeli kupiliście to drożej, e, to i tak był dobry moment na kupno, wiadomo, jeżeli nie kupowaliście po zawyżonych, e, dlatego że te skrzynie i tak czy siak kiedyś prędzej czy później odbiją, nadejdą eventy, skrzynia któraś wypadnie, czy to ukąszenia węża, czy to załamania i w końcu one podrożeją, więc tutaj nie ma się, nie ma się co obawiać, trzeba być spokojnym i po prostu czekać. Czas to pieniądz, więc czekamy i co? Życzę udanego wieczorku, trzymajcie się, yo!